Siemano kolano, jak wiecie, mamy nowego sąsiada, pana Sombero. Zapukamy do niego teraz. Sombero, Sombero, halo, dzień dobry, ding dong, halo, dzień dobry. Sombero, co tam u ciebie, mordo ty moja miła. Ale mądry jesteś, edukujesz się, co nie? Którą książkę najbardziej lubisz? Aha, aha, a no świetnie, książka Historia Wojana. <laughs> Świetne, świetny masz gust, powiem ci, Sombero. <laughs> Ale brakuje ci tu czegoś. Brakuje. Brakuje ci tu, Sombero, miłości, przyznaj, prawda? Brakuje ci miłości? Powiedz mi tak w oczy, szczerze tak powiedz. Chyba brakuje mu. O! Kiwnął! Kiwnął! Brakuje mu miłości. Więc Sombero, spoko. Masz mnie tutaj, ziombera. Ja jestem ziombero twój i ja ci ogarnę spoko dziewczynę. Taką dziewczynę, z którą będziesz chciał się zestarzeć do końca życia, mordeczko. Więc spoko, spoko, Sombero, załatwi się. Tak, widzowie, dzisiaj, widzowie, ogarniamy dziewczynę dla mojego przyjaciela nowego. <laughs> Haha, haha. I myślę, że on jest też zadowolony z tego powodu, ponieważ, wiecie, taki ogromny dom, taki ogromny, no po prostu, a jest taki samotny Sombero. Tak nie może być. Sombero nie może być samotny. Spójrzcie, całe dnie po prostu siedzi i czyta książki, a on musi też mieć miłość. Miłość musi mieć, więc zajmiemy się tym dzisiaj. Właśnie w dzisiejszym odcinku oglądajcie do samego końca. Sombero znajdzie miłość swojego życia. Tak, właśnie tak. I pisaliście mi, żebym zmienił tutaj do domu tutaj coś takiego właśnie. Potężny sąsiad Sombero. <laughs> Haha, potężny sąsiad Sombero, jak widzicie, jest tutaj właśnie z nami. Więc tak, możemy teraz spokojnie już ogarniać villagera. A jak ogarniemy villagerkę? Raczej villagerkę. Jak ją ogarniemy? Słuchajcie, jest to bardzo prosty sposób. Idziemy tutaj do bobodziarki, ale jest jedno właśnie ale, słuchajcie. Mamy dwa villagery. I teraz, który villager jest dziewczyną, co nie? Który villager jest dziewczyną? Musimy się tego dowiedzieć, a dowiemy się tego po tym, kto zrobi małego bobasa. Kto zrobi bobasa, ten jest kobietą i ta kobieta będzie przyszłą żoną Sombero, prawda? W sensie, wiecie, na początku dziewczyna, a potem dopiero żona. Bo to musi spokojnie, wiecie, Sombero musi też zobaczyć tą dziewczynę i musi się z nią zakolegować, a potem, wiecie, przyjacielstwo, a potem miłość do końca życia. Więc właśnie tak, teraz się dowiemy, który z was jest kobietą i który z was będzie przyszłą żoną Sombero. Najpierw ty trzymaj ziemniaki, a teraz, o nie, kto wziął ziemniaki? Ten po lewej, dobra, w sensie po prawej. To teraz ty weźmiesz, dobra, proszę, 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 weź. Nie, nie ty, nie ty, ten wcześniejszy. Proszę, o, trzymaj ziemniory, trzymaj ziemniory. Ja nie mogę, jak ten się rzuca na ziemniory, zaraz je zje wszystkie, patrz, patrz na to, jak się rzuca na nie, patrz. O, teraz ten wziął, <laughs> haha, jak kiwał głową, dobra, koniec, teraz z tego powinna być miłość. Uwaga, czy będzie z tego miłość? Będzie.
I dowiemy się, kto jest dziewczyną, kto zrobi bobasa. Dawajcie, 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 no. No dalej! Miłość krąży wokół nas, mam nadzieję, a nie, no dalej, no ruszajcie się, co to ma być, za mało ziemniaków? Ale wy jesteście naprawdę, za mało ziemniaków im dałem. Tak swoją drogą widzowie, oczywiście zapraszam was do sklepu na wojanshop.pl, pierwsza linka w opisie, ponieważ zostały dodane piękne plecaczki Wojana w kolorze, no jakże pięknym niebieskim. Są naprawdę, no przepiękne. Dodatkowo oczywiście koszuleczki są cały czas dostępne, premium koszulki, opaski, breloki, smycze, więc jak widzicie, co tylko chcecie jest na Wojan Shopie, więc zapraszam. Pierwsza linia w opisie, wojanshop.pl, a tutaj trzymajcie się ziemniory, no macie więcej, chcieliście więcej, to macie więcej, proszę, proszę, proszę. No już naprawdę dużo wam dałem, dałem wam pół staka ziemniorów. No. O, no i mamy miłość, dobra. Mamy miłość, więc teraz u kogo będzie małe bobo? U kogo, u kogo, u kogo? No dawaj, dawaj, pokaż tego przyjaciela, który da bobo. Pokaż tego przyjaciela, który da bobo. Ten! Ten tutaj! Okej, muszę go szybko jakoś zaznaczyć, bo przecież ja zapomnę, który to jest. Dobra, ten po lewej, ten po lewej, ten po lewej. Dobra, ten po lewej. Jak ja go mam wyciągnąć? Teraz muszę go wyciągnąć. Nie, nie tego, nie tego. Tego. O, tak, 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 tak. Chodź, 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 chodź. Świetnie, właśnie ty. Ja nie mogę, jesteś piękna. Sombero naprawdę cię pokocha. Sombero cię pokocha. Wsiadaj tutaj, pokażę ci. O, najpierw muszę jej powiedzieć, o co chodzi. Mordeczko, mordeczko. Nie patrz się na niego, to nie jest twój przyszły mąż, to nie jest twój przyszły mąż, chodź tu. Będzie inny przyszły mąż, opowiem ci zaraz o twoim przyszłym mężu, opowiem ci, dobra, słuchaj, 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 słuchaj. Twój przyszły mąż, słuchasz mnie? Patrz. Twój przyszły mąż jest totalnym pakerem, jest koksem ponad koksami, ma mózg wielkości planety, jest najmądrzejszy na świecie, potrafi dodać 2 plus 2 dzięki zeszytom Wojana i jest po prostu koksem nad koksami, więc no słuchaj, jak ty go nie pokochasz, to ja cię nie rozumiem. Rozumiesz, mordeczka? To ja cię wtedy nie rozumiem. Mówię ci, to jest taki Alvaro, to jest taki przystojniacha. Mówię ci, pokochasz go od razu. Idziemy, jedziemy do niego, pokażę ci go, bo naprawdę, no jest na co patrzeć. I powiem ci, jak się nazywa, powiem ci, albo dobra, potem ci powiem, jak się nazywa, bo to za dużo, to już za dużo. Jego imię cię zwali z nóg. To jest najlepsze imię, jakie słyszałaś kiedykolwiek, villagerko. Naprawdę. Lepszego imienia nie było nigdy. <laughs> Okej, dobra, cyk. Nie, nie uciekaj! Nie uciekaj, skręć, o właśnie tam idź. Właśnie tam idź. <laughs> Zaufaj mi. <laughs> Zaufaj mi, nie! Gdzie ty idziesz?
Miłość twojego życia cię ominie. Wsiadaj. <laughs> <laughs> Nie ma opcji, że uciekniesz od miłości swojego życia. Idziesz z nami. <laughs> Jakie to jest creepy. Dobra, wysiadaj stąd. Idziesz do góry, do góry, do góry. Nie tam! Gdzie ty lecisz? Gdzie ty lecisz? No mordo, ty moja. No co ty, gdzie ty idziesz, no? Do wody chcesz popływać sobie? Nie, no co ty idziesz? Gdzie? Nie, tylko nie tu. No co, chcesz wrócić do bobudziarki? Gościu, no ty jesteś chora. Chodź, idziesz z nami. Bo bodziarka to nie miejsce dla ciebie, no, uwierz mi. Mam dla ciebie lepsze miejsce. To jest piękny apartament, usytuowany w naprawdę pięknym miejscu. Będziesz moją sąsiadką od dzisiaj. Będziesz żoną, żoną, żoną. Będziecie mieli małego bobasa. Będziecie mieli bobasa, który się będzie nazywał Sombrerucho. Sombreniucho. Sombreniucho. No ja nie mogę, ona nie chce. No. Dobra, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. To jest genialne, to jest genialne. Dobra, cyk. Zabieramy to i zabieramy to. Cyk, cyk, świetnie. No i teraz nie będziesz miała wyboru. <laughs> Haha! Ha. Dobra, cyk, cyk, cyk. No i pięknie. Teraz nie masz wyboru, musisz iść z nami, musisz iść z nami po prostu. I koniec, koniec, koniec świata. Dobra, cyk, pyk. Cyk, pyk. I oj, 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 kto nie skacze, ten nie kocha sombero. Widzisz? Widzisz? Kocha sombero, bo skacze. Tylko że coś nie działa. Nie działa ten sposób. O, działa, dobra, działa. Pięknie. I teraz idziemy tutaj oczywiście. Robimy miejsce, rozwalamy te drzwi. Cyk, rozwalamy tutaj to i to. Uwaga, dobra, pięknie. I wchodzimy, wchodzimy właśnie tak. Pimpek, spoko, spoko. Mamy to, to jest dziewczyna. Pimpek, spoko, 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 Pimpek. Poznaj sombrerkę. Sombrera. Sombrera? Nie wiem, jak ją nazwać w sumie. Sombrerka. Sombrerka, prawda, Pimpek? Nie wiem, nazwijcie ją, widzowie. Jak ma się nazywać żona sombrera? Właśnie. Może Jessica. <laughs> Nie wiem, no serio. Widzowie, nazwijcie dziewczyna. O, patrz jak idzie! Patrz jak szybko idzie! Ja wiedziałem, że ona go pokocha od razu od pierwszego wejrzenia. Nie! O, dobra, już myślałem, że pokochała innego, ale na szczęście nie. <laughs> Haha! Na szczęście miłość będzie krążyć. Patrz, ona już się cieszy, widzisz? O nie, nie, nie zmieści się przez to. Oj, oj, oj. To jest za dużo rzeczy. Musisz przejść tutaj jakoś. Mordeczko, przejdziesz tutaj? Proszę cię, proszę cię. Proszę cię, właśnie tak, właśnie tak, właśnie tak. Właśnie tak. Nie! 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 No, ajajaj, ty głupku! A, bo ona poszła spać. A gdybym wziął to łóżeczko i to łóżeczko i wziął je tutaj, w to miejsce, patrzcie, to ona powinna tutaj na dół przyjść, co nie? Albo wezmę nawet tutaj i krok po kroku będziemy ją zabierać. Patrz, cyk, okej. I idziesz do łóżeczka teraz, tak?
Idziesz do łóżeczka. Nie, nie, gdzie ty idziesz? Tylko nie do tego łóżeczka, no co ty robisz? O, dobrze, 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 idź do łóżeczka. Świetnie! Świetnie, patrzcie, patrzcie, dobra. I teraz patrz na to, rozwalę to łóżeczko, okej. To łóżeczko rozwalę. I teraz pójdziesz do kolejnego łóżeczka. O, nie, ale dobra, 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 to jest też jakaś opcja, prawda? To jest też jakaś opcja. I teraz patrzcie na to. Wezmę łóżeczko tutaj i ona tutaj będzie musiała wejść. Innej opcji nie widzę. Dobra, cyk. I lecimy. No, powiem wam, trochę przypału jest z naszą tutaj dziewczyną, bo trudno ją tutaj zawlec. Sombero, oryginalny tutaj Sombero, od razu tutaj przyszedł, co nie? Od razu tutaj wszedł, bo on czuł, że to będzie świetne miejsce. Ale ona to jest jakaś dziwna. Nie reaguje tak od razu jak Sombero. O, zapraszam. Patrz! Oj! Zamknęła drzwi! Oni chyba chcą być razem. Oni chcą być chyba sami. Tam i po prostu chcą się chyba poznać. Nie wiem, czy chcemy tam wchodzić przez te drzwi, widzowie. Nie wiem, czy my chcemy to robić. Słuchajcie, może tego nie będziemy robić, może oddalimy się, a może po prostu podejrzymy, co tutaj się dzieje. Podejrzymy, co oni tam kombinują, więc czekaj. Jakby tutaj ich podejrzeć? Jakby to zrobić? Czekaj, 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 mam pomysł. Nie, tutaj skrzynki przeszkadzają. Albo to, dobra, zrobimy coś takiego, patrz, patrz na to. O, czekaj, rozwalimy to i teraz patrz na to. Okay. A, jeszcze nie, jeszcze nie, ale teraz patrz, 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 patrz. A, ona śpi. O, a, dobra, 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 ona śpi, to nie przeszkadzam, dobra. Ej, ale spoko, spoko, co nie? Będziemy mieć taką tajną tutaj miejscówkę, będziemy wszystko widzieć. Sombero! Sombero też śpi! Nie śpijcie, poznajcie się! Dobra, mam pomysł. Mam pomysł. Mam pomysł. <laughs> Haha, ha, ha, ha. Ha, ha, ha. <laughs> Zapraszam, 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 sombrerko. Patrz, idzie, idzie. Polubią się, polubią się, patrz, miłość krąży wokół nas. <laughs> Jest miłość. <laughs> Mamy miłość, widzowie. O, ja nie mogę, coś pięknego. Sombero i jakaś nowa jego dziewczyna. O, patrz! Jeszcze spojrzała na niego. To jest po prostu przeznaczenie. No, oni są dla siebie przeznaczeniem. Widzowie, to jest coś pięknego. To jest coś pięknego. Mamy tutaj na Wojanowicach parę na Wojanowicach villagerów. No nie wiem, jak to uczcić. Słuchajcie, uczcimy to światłogrzybem. Światłogrzyb będzie tutaj. Elo. Światłogrzyb. Elo. <laughs> O nie, jakie to brzydkie. <laughs> Ale dobra. Uczciliśmy to światłogrzybem. Jest miłość. Nie wiem, co można tutaj więcej zrobić, widzowie. Dodaliśmy 2 plus 2, a raczej dodaliśmy 1 plus 1 i powstała miłość. Sombero plus... Właśnie, jak ją nazwać? Jak nazwać nową miłość życia Sombera? Dawajcie znać na dole w komentarzach koniecznie oraz napiszcie, jaką profesję powinna mieć nasza miłość życia Sombera. Oczywiście Sombero no, nie powinna mieć tej samej chyba profesji, w sensie no, mogliby zajmować się innymi rzeczami, co nie? Więc dajcie znać na dole w komentarzach, jaką dać jej profesję.
Tej tutaj dziewczynie Sombera oraz jakie imię dla niej wybrać. Więc piszcie na dole w komentarzach, subskrybujcie kanał, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Cieszę się niezmiernie, że udało nam się połączyć takie dwa charaktery, złączyć w jedno piękne coś. Więc dobra, ja tutaj stąd się wynoszę, ale zabuduję to, żeby tutaj czasem nie było przypału, że tamten villager gdzieś ucieknie, tamta dziewczyna, bo ona jeszcze nie ma profesji, więc nie wiem za bardzo, ona może chyba uciec, jeżeli nie ma profesji. Więc no, zostawimy w ten sposób ją. Piękna noc, piękna noc, idealna noc właśnie nadeszła. Powiedzielibyście, idealna noc nie istnieje. No teraz istniała, słuchajcie. Sombero poznał miłość swojego życia. Subskrybujcie kanał, zapraszam do sklepu na wojanshop.pl, no i trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!